I można powiedzieć, że jest przygotowany do włożenia. Pasek, wariator, sprzęgło zamontowane, rama już zamontowana razem ze stópkami, gaźniczek zamontowany.
Przepływomierz, Grzegorzu, przepływomierz.
Co jeszcze zamontowałem? To się dowiedziałem, że to jest czujnik temperatury wody. No i tam później już będę, jak już wstawię do ramy, to będę uzbrajał. A tego brudaska później całego umyję, żeby wyglądał tak samo jak ten. No i poskładam go do końca, bo wszystko jest takie brudne. Nawet gaźnik był strasznie zapuszczony.
Nawet przepływomierz.
Strasznie.
Przepływomierz nawet brudny.
Ta rama taki ładny, piękny, ślicznie, elegancki, wyczyszczony. No. Bałagan na końcu posprzątam. No. I jutro biorę się za wkładanie. Dzisiaj już idę sobie odpoczywać. Także następny filmik na drugi dzień. W następnym dniu. No, dzisiaj jest dzień montażu silnika, ale jeszcze zanim silnik zmienię i włożę go, to wymienię te teleskopy. One są w bardzo dobrym stanie. Tylko są takie przerdzewiałe troszeczkę. Sobie wezmę od razu i wymienię. A, tak. Pierwsze muszę oczyścić, żeby te... Oczyścić musiałbym jeszcze te śruby są takie czerwoniutkie. Ojejku, jejku. Aha. Ciężko chyba to nie wyciągnąć stąd. O, to jest śruba. Będę musiał lekko zakręcić z powrotem. Dobra. I tu jest śruba Świecy. Aha. Opa. Widzicie troszeczkę. Dobra. Teraz oko najpierw wezmę, poczyszczę nakrętkę. Będzie łatwiej. Marku, trochę smarku. Dobra. Tak, tu troszeczkę elegancko tak postawię. Nakręteczka. I teraz wjeżdżamy. Zaraz wjeżdżamy stąd, ze silnikiem. No. To takie są ładniejsze. No, teleskopy się ładnie pomaluje. A zapas będzie. No. I już mam przygotowane kółeczko. Mogę silniczek zdejmować na dół. O, tak. I go tu mogę przynieść lub podjechać mógłbym. No. Superancko. Tak. No. Ja muszę przygotować sobie tą szpilkę długą. Ona jest tutaj. Opa! I śrubeczka. Coś z tych śrubek tu jest, tak. Śrubeczkę schowam. No i teraz będę celował. Teleskopki może do góry jakoś. I trzeba będzie jechać. Brum, brum, silniczkiem. Brum, brum. A później coś podłożyć. No. No i teraz by trzeba ładnie to wszystko wypoziomować i podłożyć. No tak. Drewienka. Wyciągamy kółko. Tak. Nie poręcznie to mi idzie wszystko, ale dobra. Wyciągamy go tutaj i tutaj. I stawiamy go. Tutaj go stawiamy. I teraz będę wjeżdżał. Tak. Tak. Tak.
O, tak. Do przodu. Do przodu. No pięknie. Do przodu. Prawie idealnie pasuje. Szok. Pięknie to pasuje. Drugi raz będzie łatwiej. No. Ładnie, pięknie, ślicznie. Elegancko to pasuje. Huh. Dobra. Teraz musiałbym przyczepić to tutaj. O. Lekutko, lekutko unieść. Ten silnik. Naszykowane. Teraz mogę celować. Tak powiedziałem, ten pierwszy raz zdjąć, a założyć to zawsze niby w innej kolejności, ale trzeba na to zwrócić uwagę, jak pasuje. No. O. No, można zdjąć. Filmiku może jakieś będę widział, albo na zdjęciach. No to muszę na chwileczkę rozłączyć i szukać, gdzie ten kabel szedł. Bo nie wiem. Taki mądry to nie jestem, widzę. Ojej. No i udało się. Później wszystko ładnie jeszcze dogram, ale miałem problem z odpaleniem silnika, nie wiem. Coś mi się zdaje, że to była taka bzdura tutaj z tym przełącznikiem. Żeby odpalić, musimy naciskać hamulec, tak? I on po prostu, tu poruszałem tą kostką, wyciągnąłem, włożyłem i zaczął palić. Także silnik jest wymieniony z przebiegiem bardzo małym. Będę jeszcze później zakładał wariator z paskiem i sprzęgłem, bo ten już jest skończony.
Co jeszcze będę robił? Ten silnik, który tutaj jest, muszę go wyczyścić i zamontować do innego. Kupię na pewno taki skuter, który jest popsuty silnik. Zamontowałem lampę, żeby zobaczyć, jaka jest żarówka, jak świeci ładnie. No i teraz co? Odpalimy go na chwileczkę. Nogą odpalę, bo nie mam trzeciej ręki. No jeszcze jest rura wydechowa niedokręcona. No tak lata bardzo dosyć, ale tu nie jest skręcona jeszcze. Lampa tylna ładnie świeci. A musiałbym na dworze zrobić filmik, jak ona świeci. Długie, krótkie. Ja już byłem na dworze, bardzo ładnie świeci. Idealnie. Także kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty. No i jeszcze troszeczkę przygazuję. Pięknie, nie?
Pięknie, ślicznie, elegancko jest, serdecznie mi wszystko załatwił. Ładnie mi spakował, tak ładnie i ponaklejał tak ślicznie. Nie ciepać. Nie ciepać, tak napisał. Teraz troszeczkę to streszę musi rozciąć, bo papieru jest na założonego, więc będę mógł palić w piecu dzisiaj, będzie ciepło w domu. Tyle. Tyle pięknych, ładnych, ślicznych, eleganckich papierków. Pierwsze co przyszło, pięknie zwinięte papiery ścierne. O, piękne papiery ścierne przyszły. O, tak. Tu. Papier ścierny 320. Super. Następnie tylny ogon do Yamaszki. Piękny, ładny, śliczny, elegancki. Jeszcze jeden papier. Malutki, na trochę.
Następnie przyszła tylna lampa. Tak mi się coś zdaje. Jak nówki. Normalnie jak nówki. Jakiegoś nowego motorka chyba. Piękna, ładna, śliczna, elegancka. O. Kierunkowskaz przyszedł. Lewy? Chyba lewy, tak mi się zdaje. Kierunkowskaz, Tricity. Yamaha. Następnie. To jest też końcówka. Taki ogon jaskółki do Yamaha Tricity. A najważniejsze, co mnie interesowało, to szyba. To jest szyba. No i teraz patrzymy szybę. Nie poczaskali szyby. Szyba, szyba. Inaczej zwana owiewka. Tak. Pięknie opakowana. W kołdrę nawet opakowana. Pięknie. Trzeba dobrą opinię wystawić panu, który to zapakował. Normalnie pięknie opakowane. No. Ładna, piękna, śliczna, elegancka. Nic nie będzie wiało w oki. Oryginalna Tricity. Ciężka do zdobycia. To się jakoś zmyje chyba.
Ładna, piękna, śliczna, elegancka. Taka szyba, to uchu, huchu. Piękna. Piękna, ładna, śliczna, elegancka. No. Co tam jeszcze ten Sławuś zapakował? O, klucz dynamometryczny mi zapakował jeszcze. Taki ładny, piękny, śliczny, elegancki. Oryginalnie zapakowany jeszcze. No, to teraz będę mógł dokręcać. Ła, z końcówkami. Jaki wypas klucz. Końcówki ma, przedłużkę ma. No piękny. Takiego to nikt nie ma klucza ładnego, pięknego, ślicznego. No. Taki ładny klucz. <laughs> Haha. Taki piękny, ładny, śliczny, elegancki. Porządny. Nie byle jaki. Piękny. No to jest taki rodzynek. O tym nawet nie myślałem. Ale co tam. Sławek ma wszystko. Kółka w samochodzie. Wszystko podokręcam teraz odpowiednią siłą. Dobra, co tam następne? O, tu coś przyszło też. Tu są chyba, tak mi się zdaje. Tu mi się zdaje, że tutaj przyszły tarcze. Tarcze hamulcowe. Przednie. Do Yamahy. Tak. Oryginalne tarcze. Dwie sztuki. Bo mamy dwa kółeczka z przodu. Na jedno kółeczko lewe i na kółeczko prawe. Dobra, będę hamulował teraz porządnie. Porządnie będę hamulował. Jest komplet naprawczy do sprężarki Volvo XC90T8 z tłoczkiem, korbowodem i cylinderkiem. No i tymi uszczelkami z zimmerami. No to są nie zimmeringi, to są uszczelki. A tutaj co? To też nie wiem, co tutaj miało być.
A, tu jest ten klej do folii. Klej do folii. No a tu na tych zdjęciach widać, jakie te części zamówiłem. To jest właśnie ta pompka paliwa do baku i tu jest ten kolektor na tym drugim zdjęciu, który zamówiłem. Kolektor ssący.
Akcesorii, które pokupowałem. Wcześniej pokazywałem na tym filmiku tą moją właśnie przednią owiewkę, szybę. Także jest bardzo fajna ta szyba. Odkładam ją na bok. Kupiłem też folię. Może będę oklejał niektóre części takie małe. Sam zobaczę. O, mocna ta folia. Taka, jakby karbon niby tam nie jest na czasie, ale zobaczymy. Coś tam może nią okleję. Mam taki karbon. Mam taką jeszcze mam ładną. Czarną. Jakieś czerwone dodatki tam. Takie, które będą na hełmie. To też takie trójwymiary jakieś. Zobaczymy. Może gdzieś jakieś malutkie rzeczy się zrobi. Mam też taki srebrny karbonik. I taką srebrną na same doły tam. Tak jakby te były takie progi w tym skuterku. To taką srebrną jakby metal kupiłem. Przyszło już sprzęgło do skuterka. Też ładnie opakowane. No, po prostu je wymienię. Dużo taniej wychodzi, jeżeli się kupi same te okładziny. To dużo, dużo taniej wychodzi wtedy. To jest proste do wymiany. Tylko teraz jak będę robił taki film, to nie taki ogólny, tylko będę przybliżał kamerkę, pokazywał dokładnie krok po kroku, tak jak pokazywałem to przy rozbieraniu, ale gdzieś zniknęło to. Co tu jeszcze mamy? Taka fajna opaska jest. No się opaska, to jest nie opaska, tylko to jest taka osłonka na plastikową tą... O, ja wam pokażę, bo mam akurat tu w domu, bo szlifowałem. Zaraz, zaraz.
To jest osłonka do tej obudowy. Ta nakładka na rurę wydechową. Ona już tam jest poszlifowana troszeczkę. Takie rzeczy mogę zimą tu robić sobie w domu przy odkurzaczu. I to jest taka fajna właśnie, na te dziureczki się nakłada taką nakładkę Tricity. To jest taka, jest ozdobna i też zabezpieczająca troszeczkę, bo takie dystanse tutaj też są, tutaj są takie podane takie dystanse. No, także to kupiłem coś takiego. Następnie co tu jeszcze mamy? Kupiłem taką nakładkę na tą nóżkę, co się wykłada i gaśnie wtedy skuterek. Taka, nie wiem, czy dobrze tam pokazuję. Się wsuwa na tą taką stópkę. Też taki fajny bajer. Mamy takie naklejeczki tam, one tam z tyłu na ten ogon przychodzą. Do tej folii kupiłem też akcesoria takie do no różne szpatułki takie, nożyki i taką też do odcinania taką żyłkę. No to mówię, to nie będzie chyba aż tak potrzebne. Klej ten potrzebny jest ten do tego, do tych obrzeży tutaj. Bo trzeba takie obrzeże dokonać klejem, że się tą dobrze folia ma klej, ale jak ją damy pod spód, to będzie lepiej trzymała. To ten klej to mam. Tu kupiłem ten do tego, do wtrysku. To też to złamałem kiedyś. Zwykły korek nawet do oleju z tyłu. Też taki czerwony, ładny. Tutaj kupiłem takie te naklejki Tricity na bok. Strasznie drogie są, prawie 800 koron norweskich kosztują takie na eBayu. Ale kupiłem, oryginał to oryginał. Fajnie będą wyglądały wtedy. Dobra. Tu są te tarcze. A to już mam klocki nowe, hamulcowe, to i tarcze też wymienię wtedy, nie? Dobra. Kierunkowskaz lewy, bo też był pobity. To kierunkowskaz też wymienię na używany. Dużo taniej jest niż nowy. Następnie, co ja tu jeszcze mam? Kupiłem takie fajne halogenki doświetleniowe. Bardzo fajne są. Malutkie. Takie soczewki. Przełącznikiem. Mam między teleskopy, bo są dwa teleskopy, więc je zamontuję tam między te teleskopy. Żarówkę LEDową. Bardzo mocno świeci, już próbowałem, ale ona jest zamontowana już do skuterka. Także mogę tylko jedynie pokazać na tym, na opakowaniu. Tą starą wyciągnąłem H4. Takie mamy zabezpieczające na śruby, to są te do kół się dokręca.
Takie nakładki. Jak się motor przewróci, no to to troszeczkę też ochroni, nie? Także jest taki dystans między asfaltem a akcesoriami tymi plastikowymi, bo to wszystko się rzeczywiście łamie, jak ktoś tam przewróci, ktoś tam w coś uderzy, to te plastiki się naprawdę łamią. Następnie te to takie malutkie są pierdółeczki, takie haczyszki malutkie nawet przy kierownicy. Tam coś powiesić, jakiś tam, no na chwilę się zatrzymasz, kask czy reklamówkę, a taka mała pierdółka, a też jest taka czerwona, dlatego mówię, te dodatki takie czerwone dam na lewą i na prawą stronę kierownicy. Aha, tamte były na tylne, te są na przednie, na tylne koła, tamte na przednie, więc trzy komplety musiałem kupić takie, bo są trzy koła, nie? No. Następnie taka fajna podstawka do tablicy rejestracyjnej. Także teraz tablica rejestracyjna będzie przykręcona na taki uchwyt, on z tyłu się zaczepia do skuterka, nie? Także będzie też taka fajna ozdóbka czerwona. No taki dodatek. Dobra. Następnie to jest taki uchwyt do telefonu. Taki mocny, stabilny do smartfona. Telefonu, smartfona, w zależności co tam przyczepimy. Taki zestawik mały z defensami, takie śrubki czerwone. Dużo takich śrubeczek, szóstek, piątek jest, które tam dokręcamy, więc one niektóre są widoczne, no tam rdzewieją, albo są czarne takie fajne, a te są takie czerwone, więc będą też ładnie wyglądały. Dodatki do olejów takie kupiłem dwa, no zobaczymy. A niby czytałem, że są dobre, że taki można troszeczkę dać do takiej jakiejś, jakby taki, nie wiem co to jest, jakby ceramika niby tam pomaga w konserwacji tego tłoka, który tam niby ma <laughs> jakieś rysy mieć. Zobaczymy, czy to będzie dobre. Dużo takich plastikowych, jakby tyrytytek, jakby były połamane w tych plastikach te zaczepy. To są takie bardzo fajne, z taką, takie jakby tyrytytka, czy teretytka, nie wiem jak się mówi poprawnie. Jednego tu wydobędę. Jest taki, o, bardzo fajnie to wygląda, bo to jest taki malutki, taka malutka teretyteczka. Tam taką podkładeczkę dajemy od tyłu. Po prostu przyciągamy, jak jest dziureczka, tylko to prk, do końca pstryk, przyciągamy i to wtedy trzyma, nie? Także fajne to są te takie teretytki. Bez teretytki nie ruszysz się. Takie śruby pewnego, różnego, że tak powiem, nie rodzaju, a długości. Bardzo dużo tych śrub jest, dlatego że Warto takie kupić. Chodzi o, że one są tak, plastikowe, mają podkładki, bardzo fajne takie. Mają, właśnie są takie czarne, różnego rodzaju. Także warto wszystkie powymieniać, dlatego że mówię, są zardzewiałe. Mam takie też kwasowe, takie rust free. Ale mówię, no te czarne może będą fajnie wyglądały, tam dużo mniej czarnych dodatków. Mnóstwo takich pokupowałem właśnie, takich zatyczek takich blaszanych. Tu są jeszcze jakieś takie dystanse na piąteczki śruby. Szkoda, że dłuższe nie kupiłem, bo mi popękały w obudowie tego wariatora i sprzęgła. A to jeszcze mam czas do wiosny, teraz jest grudzień. Te żelazne takie, malutkie. I się wsuwa i dokręca się wtedy takie te jakby nie blachofranty, tylko plastikowkręty. Też są bardzo ważne do takich rzeczy. Dużo pęka. Tu co to jest? To zapomniałem. Aha, to są uchwyty do tych halogenów. Takie uchwyciki do halogenów. To lewy i prawy. I jeszcze więcej blaszek, takich większych tych, do tych plasticzków. I tu jeszcze, co tu jeszcze jest? A, tu jest ten taki haczyszek, co on przychodzi tu z przodu na tą obudowę. On jest między nogami. Taka mała obudowa, jest taki haczyczek, też jest czerwony. To takie dodatki czerwone. No i co? No i to wszystko. Teraz tylko składać. Czekam jeszcze tylko na pogodę, dlatego że malować mogę wtedy, kiedy będzie 20 stopni. No więc następny dogram filmik o malowaniu, o składaniu, a w takim już konkretnym składaniu, krok po kroku, śrubka po śrubce, ale to dopiero na wiosnę. To co? Na razie. To było na tyle. To co? Do zobaczyska. Życzę miłego, pięknego, ładnego, ślicznego, ludzkiego dnia. No i co? W trzeciej części będę pokazywał, jak składam ten motorek. Na razie, trzymajcie się. Pa, pa, pa.